Instytut jest bardzo ważnym punktem na mapie Lublina. Kontynuując ideę profesora Jerzego Kłoczowskiego, pomaga lepiej rozumieć otaczający nas świat. Najbliższe sąsiedztwo i to sąsiedztwo dalsze z Europy Wschodniej. Na co dzień współpracujemy z Instytutem przy okazji organizacji Kongresu Współpracy Transgranicznej. To miejsce spotkań praktyków współpracy transgranicznej, merów miast, prezydentów, liderów instytucji kultury, liderów organizacji pozarządowych. Razem z Instytutem przygotowujemy co roku panel dotyczący politycznej sytuacji, rozumienia tego, co dotyczy nas w wielkiej polityce, tak jak Lublin leży na skrzyżowaniu światów, ważnym skrzyżowaniu światów i dobrze, że właśnie w nim jest Instytut.
Przesyłam najlepsze życzenia z okazji pięciolecia Instytutu Europy Środkowej w Lublinie. Jako wykładowca i pracownik naukowy Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Kownie bardzo się cieszę, że mamy takich wspaniałych przyjaciół w Lublinie, z którymi bardzo dużo już przyszło pracować. Bardzo dużo tekstów wspólnych powstało, bardzo dużo spotkań i konferencji razem organizowaliśmy. Mam nadzieję, że ta współpraca, która wystartowała bardzo pomyślnie, będzie jeszcze bardziej kontynuowana i jeszcze się będzie bardziej zacieśniała. Wszystkim sympatykom, ale głównie pracownikom i kierownictwu Instytutu Europy Środkowej życzę wszystkiego najlepszego.
I'm truly honored to be part of the celebration of the Institute of Central Europe's fifth anniversary. Coming from the Southeast European University in the Western Balkans and working with the Institute of Central Europe has been a great source of insights and inspiration. I've been part of the webinars as a panelist and have served as a reviewer for the yearbook published by the Institute. I'd like to express my gratitude to the Institute of Central Europe for being a valuable partner and for its contributions to our region.
Departament Strategii i Rozwoju Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego współpracuje z Instytutem Europy Środkowej od początku jego powołania, ponieważ realizujemy zadania z zakresu przygotowania i wdrażania strategii rozwoju, a także europejskiej współpracy terytorialnej, stąd to, co realizuje Instytut, bardzo dobrze wpisuje się w nasze potrzeby i oczekiwania. Przykładem może być udział i przygotowanie przez Instytut opinii, ekspertyzy, która pozwoliła nam na lepsze sformułowanie, czy na ostateczne właściwie sformułowanie zapisów strategii odnośnie polityki międzynarodowej, transgranicznej. Drugim czy ważnym elementem, który chcę podkreślić, to jest opracowanie publikacji Regiony Inicjatywy Trójmorza, która ta publikacja jest pionierskim wydawnictwem, jest pewną monografią i służy nam do sieciowania współpracy z regionami 12 państw. Chciałbym serdecznie podziękować za dotychczasową współpracę całemu zespołowi Instytutu, a także liczę, że współpracę, którą mamy, będziemy ją nadal rozwijać i wzbogacać.
Шановні колеги з Інституту Європи Середкової, вітаю вас щиро з першим ювілеєм. Ви за цей час не лише довели, що перебуваєте весь час не тільки в центрі Європи, але й в центрі подій нашого регіону, а й неодноразово підставляли плече нам, вашим українським колегам. Ми спільно будуємо проєкти, ми спільно будуємо наше майбутнє. Хочу, щоб у вас не зникав науковий запал, щоб ви і надалі були надійними, як криця, і вправними, як гострий на язик та рух польський гусар. Нехай у вас все вдається не лише в Любліні.
Ostatnie 5 lat miałam zaszczyt pełnić funkcję przewodniczącej Rady Instytutu Europy Środkowej, organu doradczego, opiniującego i inicjującego działania Instytutu w zakresie aktywności statutowej. Przez ten czas ośrodek ten znacząco rozwinął się w aspekcie badań nad Europą Środkową, ale też służył jako centrum eksperckie dla polityki zagranicznej Polski, polityki wewnętrznej, ale też wielu naukowców, studentów i świata akademickiego Lublina, regionu Polski, a nawet Europy. Zbudowało to w pewien sposób i wzmocniło markę Lublina, Lubelszczyzny jako ośrodka akademickiego w badaniach nad Europą Środkową i Europą Wschodnią. Jestem dumna, że mogłam uczestniczyć w tych pracach i życzę Państwu kolejnych wielu lat wspaniałego rozwoju i ogromnych sukcesów przez kolejne lata.
Serdeczne gratulacje z okazji piątej rocznicy utworzenia Instytutu Europy Środkowej. W ciągu tych zaledwie 5 lat Instytut stał się ośrodkiem analitycznym cenionym w kraju i za granicą. Dziś widać, że dalekowzroczną decyzją było utworzenie od samego początku zespołu bałtyckiego w Instytucie. W czasie głębokich zmian geopolitycznych w naszym regionie, spowodowanych agresją Rosji na Ukrainę, decyzją Szwecji i Finlandii o przystąpieniu do NATO, ekspertyzy Instytutu i udział państwa ekspertów w konferencjach i debatach stały się czymś niezwykle oczekiwanym. Sam miałem wielokrotnie możliwość korzystać z Państwa analiz, a także uczestniczyć w wielu konferencjach naukowych, okrągłych stołach naukowo-eksperckich, a także samemu zapraszać Waszych pracowników do wspólnych przedsięwzięć. Przykładem choćby udział doktora Szacawy w dyskusjach na temat refleksji nad przyszłością Rady Państw Morza Bałtyckiego. Życzę Instytutowi i jego pracownikom wielu sukcesów w nadchodzących latach. Jestem przekonany, że choćby sam region Morza Bałtyckiego da Wam wiele powodów do twórczej analitycznej pracy, a ich wyniki będą wciąż ważnym wkładem w budowie silnej polityki zagranicznej Polski oraz budowania lepszej współpracy w regionach będących przedmiotem Waszych analiz.
Hello, my name is Igor Novakovic and I'm a research director of the International Security Affairs Center from Belgrade. I had the pleasure to cooperate with the Institute of Central Europe two times until now. First time was in 3 years ago on projects related to Chinese influence in the Western Balkans, and the second time I had the pleasure to participate in a Lublin Central Europe Forum organized also by the Institute this May in 2023. Of course, needless to say, I'm very pleased with our cooperation and I'm looking forward to cooperate with the Institute and with my dear friends there once again in the future. Thank you.
Instytut Europy Środkowej w Lublinie to dla mnie przede wszystkim ludzie, których cenię za profesjonalizm, ogromną wiedzę, ale także wielką życzliwość i otwartość na współpracę. Ze strony zarówno kierownictwa Instytutu, jego analityków, jak i pozostałych pracowników nigdy nie usłyszałem: nie mogę, nie mam czasu, nie jestem zainteresowany. Wręcz przeciwnie. Zawsze, kiedy potrzebuję fachowej wiedzy i komentarza związanego ze skomplikowanymi często procesami politycznymi, społecznymi i gospodarczymi zachodzącymi w Europie Środkowej, mogę na nich liczyć. Nigdy mnie nie zawiedli.
Doprawdy nie wiem, jak to się stało, że już 5 lat minęło od chwili otwarcia Instytutu.
Jestem bardzo zaskoczony, zdziwiony, ponieważ byłem w tym momencie w Lublinie i doskonale tę chwilę pamiętam. Chciałbym wskazać na dwie kwestie. Kwestia pierwsza to jest sam Instytut i jego pięcioletnia praca. Mimo że można powiedzieć 5 lat dla nas historyków to nie jest wiele, jednakowoż Instytut już zaistniał i to zaistniał bardzo poważnie na mapie instytucji eksperckich zajmujących się naszym obszarem. A druga kwestia, na którą tu chciałbym zwrócić szczególnie uwagę, to są źródła, to są korzenie Instytutu. Co prawda Instytut Europy Środkowej w sensie prawnym, formalnym jest instytucją zupełnie nową, ale w sensie miejsca, lokalizacji i pewnej tradycji dziedziczy pracę, tradycję dawnego Instytutu Europy Środkowej, Środkowo-Wschodniej w Lublinie. I tu chciałbym z niemałym wzruszeniem wspomnieć postać profesora Jerzego Kłoczowskiego, założyciela, twórcy i szefa tego dawnego instytutu. Mówię to tym bardziej, że kiedy powstawał nowy Instytut Europy Środkowej, prawnie zupełnie nowy, ale jak mówię, w pewnej części dziedziczący przeszłość, to ja byłem autorem specjalnej uchwały Rady Instytutu, uchwały dla uczczenia zasług Jerzego Kłoczowskiego.
SSPA, Stowarzyszenie Słowackiej Polityki Zagranicznej, zwraca wielką uwagę na współpracę z think tankami z Europy Środkowej, z Polski i wśród nich Instytut Europy Środkowej ma szczególne znaczenie. Wspólne są interesy badawcze, znają się nasi analitycy, współpraca istnieje już przez 5 lat i moim zdaniem będzie kontynuowała, dlatego że te wyzwania, które istnieją wokół nas w Europie, w arenie międzynarodowej, ciągle istnieją i pojawiają się nowe. Życzę Instytutowi wszystkiego najlepszego przy okazji urodzin i cieszę się na kolejną współpracę.
Люблін називають місцем інспірації. А для експертів Центральної Європи місцем інспірації є Інститут Центральної Європи, що розташований у Любліні. Завжди фахова експертиза, слушні рекомендації, цікаві події і блискуча команда. Усе це Інститут Центральної Європи. Вітаємо колег з маленьким ювілеєм і бажаємо можливостей впливати на політику у Польщі, у Центральній Європі, у Європейському Союзі та й у всьому світі. Сподіваємось, усі ви і надалі будете джерелом інспірації для нас, ваших колег.
Instytut Europy Środkowej jest dzisiaj jednym z głównych i najwyżej cenionych partnerów naukowych Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Narodowego im. Iwana Franka w Lwowie. Przez wiele lat skutecznie i owocnie działamy razem. Wspólne konferencje, badania i spotkania. Wspólny udział w wielkich, ambitnych projektach międzynarodowych, między innymi w analityczno-akademickim Trójkącie Lubelskim. Instytut Europy Środkowej to wysoka jakość działalności naukowej i analitycznej. To prognozy geopolityczne na podstawach naukowych bardzo ważne dla praktycznej realizacji polityki zagranicznej dzisiejszej Ukrainy, dla wsparcia aspiracji proeuropejskich narodu ukraińskiego.
Współpraca Instytutu Stosunków Międzynarodowych, wcześniejszego Instytutu Nauk Polityce i Administracji z Instytutem Europy Środkowej opiera się na zasadzie wzajemnego uzupełniania się różnych perspektyw analitycznego oglądu dynamicznie zmieniającego się świata. Perspektywa nasza akademicka wnosi wkład do myślenia doradczego Instytutu, ale z drugiej strony myślenie ekspertyzowo-doradcze Instytutu Europy Środkowej wzbogaca nasze rozumienie świata. Jednocześnie współpraca jest znakomitą okazją do poszerzania sieci partnerów, także partnerów międzynarodowych, czego najlepszym potwierdzeniem jest umowa i realizowana współpraca w ramach Akademicko-Analitycznego Trójkąta Lubelskiego. Chcę także w kontekście piątej rocznicy powstania Instytutu Europy Środkowej złożyć najlepsze gratulacje.
Wszystkiego najlepszego dla Instytutu Europy Środkowej z okazji pięciolecia. A fajnie, że polskie instytucje z różnych miast pracują, działają razem na rzecz naszego wspólnego bezpieczeństwa. Jesteśmy taką grupą ludzi, którzy na pewno są poświęceni sprawom naszego regionu, dobrosąsiedzkim relacjom i musimy się trzymać razem, bo to jest nasza przyszłość. Życzę powodzenia i bardzo dużo wyzwań, które pokonamy razem.
To już 5 lat, więc najlepsze życzenia dla całego zespołu. A bardzo trudno jest w Polsce, kraju bardzo scentralizowanym, utworzyć ośrodek analityczny, dlatego że te dwa główne są w Warszawie, OSW, PISM. Udało się coś zrobić w Lublinie, oby to trwało nadal, rozwijało się. Dołączam się do tych wszystkich, którzy A podziwiają zespół, czytają, korzystają z ekspertyz koleżanek i kolegów i życzę wszystkim naprawdę wielu sukcesów i podziwiam taką pracę i osiągnięcia i zdolność do adaptacji, też do zbudowania zespołu, bo zespół jest duży, ciekawy, bardzo różnorodny. Wszystkiego dobrego.
My w Stowarzyszeniu na Rzecz Spraw Międzynarodowych, AMO w Pradze, zawsze chętnie współpracujemy z innymi instytutami w Polsce. I cieszę się, że Instytut Europy Środkowej z Lublina jest wśród tych naszych partnerskich instytucji. Pamiętam mnóstwo takich spotkań w Pradze, w Warszawie, ale przede wszystkim w Lublinie, przy których rozmawialiśmy o polityce środkowoeuropejskiej i bardzo się cieszę z tej współpracy i z tych rozmów. Życzę Instytutu wszystkiego dobrego przy okazji pięciolecia. Życzę mnóstwa udanych analiz, konferencji, seminarii, publikacji i bardzo się cieszę, że mam nadzieję będziemy dalej tą współpracę kontynuować.
Witam Państwa serdecznie z okazji urodzin Instytutu Europy Środkowej w Lublinie. Kilka lat temu Instytut zaprosił mnie do Lublina na panel dyskusyjny w ramach Samorządowego Kongresu Trójmorza. Wtedy też zapoznałem pracowników Instytutu, z którymi od tego czasu utrzymuję bliskie relacje zawodowe. Uważam, że ten instytut odgrywa ważną rolę nie tylko w Polsce, ale i środkowoeuropejskiej współpracy naukowej. Ich konferencje i analizy są ważnym punktem odniesienia także dla nas. Wszyscy widzimy korzyści płynące z tej owocnej współpracy. Życzę naszym polskim przyjaciołom powodzenia w nadchodzących latach.
Na redakcji Wschodniej Radia Wnet Instytut Europy Środkowej to oczywiście świetni eksperci, doskonałe, ciekawe opinie, wnioski od razu po wydarzeniach. No, ciężko opowiadać o wydarzeniach od krajów bałtyckich przez Białoruś, Ukrainę, gdzieś do Mołdawii, a może dalej w tym też takim paśmie Trójmorza, nie biorąc pod uwagę ekspertów z Lublina, z Instytutu Europy Środkowej. Jesteśmy bardzo wdzięczni za tę współpracę i zawsze Instytut Europy Środkowej serdecznie też pozdrawiamy.